siódmego stycznia przy ulicy Żeromskiego w Bielawie kilka godzin trwały czynności policyjne pod nadzorem prokuratora. Jak się okazało, kaliska policja w jednej z miejscowości w gminie Godziesze Wielkie ujawniła wczoraj poćwiartowane zwłoki kobiety. Do zbrodni doszło w Bielawie w budynku T B S przy ulicy Żeromskiego. Mężczyzna rozczłonkował ciało żony i przewiózł do rodzinnej miejscowości. To tam właśnie ujawniono fragmenty ciała.
Prokuratura Rejonowa w Dzierżoniowie prowadzi śledztwo w sprawie zabójstwa mieszkanki Bielawy, której zwłoki zostały wczoraj ujawnione na posesji w jednej z podkaliskich miejscowości. W tej sprawie został zatrzymany mąż ofiary, który typowany jest jako sprawca tej zbrodni. Dotychczas zgromadzone dowody wskazują z dużym prawdopodobieństwem, że do samego zabójstwa doszło na terenie Bielawy, w mieszkaniu zajmowanym wspólnie przez małżonków. Aktualnie w sprawie trwają bardzo intensywne czynności prowadzone zarówno przez prokuratorów, jak i policjantów. Chodzi o to, żeby zabezpieczyć jak najdokładniej wszelkie możliwe ślady i dowody przestępstwa. Prawdopodobnie dzisiaj zatrzymany mężczyzna usłyszy zarzut zabójstwa swojej żony.
Najprawdopodobniej jeszcze dzisiaj ma być przeprowadzona wizja lokalna w miejscu zbrodni. Za zabójstwo grozi mężczyźnie nawet dożywocie.